Cześć, jestem Karla, a to jest Legacy w The Sims 2. No i na dzisiejszy odcinek nie mam totalnie planów, bo to znowu jest ten moment, gdy czekamy, aż następne pokolenie stanie się dorosłym, w sensie dorosłymi w sumie, bo jest ich dwoje. No i też muszę jeszcze przede wszystkim podjąć decyzję, kto tutaj będzie dziedzicem, no ale to no, wiecie, jaka jest sytuacja skomplikowana. No nie mogłam podjąć tej decyzji i czekamy na dorosłe dziewiąte pokolenie, więc coś na pewno będzie się działo, ale co to będzie, to zobaczymy. Taka niespodzianka dzisiaj. Jedyne zmiany, jakie zaszły między odcinkami, to to, że nasz młody Filip jest teraz Filip Alojzy, ponieważ w poprzednim odcinku no tyle razy go pomyliłam, <laughs> jego imię, że no trzeba było mu tutaj nadać drugie imię, żeby nie czuł się poszkodowany, że jak go będę nazywać Alojzym, no to też będzie się odnosiło do niego, a nie do jego ojca. Ale Lubomir jest nastolatkiem, z reguły widzę, że ma trochę takie towarzystwo, no nie bardzo, więc może byś sobie do kogoś przedzwonił. A dzisiaj masz wolne, do pracy potrzebujesz sprzątania, ale nie wiem, no chociaż może... Nie, no niech tam sobie rozwija to swoje hobby całe wobec tej muzyki i tańca. Tak z reguły to nasz Filip Alojzy, tak, jeszcze pamiętam jak ma na imię. O kurczę, Stefcia, jaki jest strój do pracy. Brakuje, żeby miała jeszcze jakiś makijaż tutaj po prostu. A tak, bo mówiłam o tym, że młody ma tutaj hobby wobec sportu, to swoje. Także tutaj sobie sam chyba z siebie nawet poszedł i zaczął rzucać w kosza. Dobra, Bogusz, ty potrzebujesz sporo logiki, ale dzisiaj idziesz do pracy, więc w sumie przydałoby się, żebyś się tak logicznie rzecz ujmując zajął sobą, swoimi potrzebami. A i w sumie to nie remontowałam pokoju młodemu, bo nawet pasuje w sumie tak naprawdę po Łucji ma ten pokój sportowy i też odziedziczył ten pociąg do sportu, więc nawet pasuje. Widzę, że Artemia chciałaby pójść na randkę, pocałować kogoś, więc kogoś jej weźmiemy z kuli. A raczej wątpię, że się z kimś zwiąże, że już raczej będzie jej pasować to, że od czasu do czasu, jak ma potrzebę, to się z kimś spotyka i to wszystko. Już tutaj miała narzeczonego, no i nie wyszło to na dobre dla niej. Znaczy w sumie wyszło, bo tak jakby po tym zerwaniu to ona przeszła, powiedzmy, metamorfozę <laughs> lekką, ale no ten. Może z tym strażakiem, z którym byłaś ostatnio, może tam sobie trochę, o właśnie, się rzuciłaś na niego na dzień dobry, to może ten, aha, już nie chcesz na randkę, tak, super. A jak tam wasza, a wy nawet nie macie zauroczenia, no nie wiem, weź mu sprośny dowcip chociaż zarzuć. O wow, Stefcia wraca z pracy i wraca z awansem, no to fajnie, fajnie, Stefciu. A czemu wracasz? Nie wiem czemu, ale od jakiegoś czasu mam tak, że Simowie idąc do pracy mają strój, ale jak wracają, to są już w codziennym. I ja naprawdę nie wiem dlaczego. Znaczy, niby mi to nie przeszkadza jakoś mocno bardzo, ale no tak dziwne, bo Bo nie instalowałam nic, co by to miało zmieniać, więc po prostu takie moje zapytanie jest w sumie, dlaczego to się dzieje. Tak się zastanawiam, czy nie dać Lubomirowi, żeby odrobił może jednak tą jedną pracę domową, co mu została. Bo jeśli poszedłby do szkoły i dostałby przez tą jedną pracę to wiesz, weź dla pewności to po prostu odrób, okej? Dobra, tego pana strażaka to możesz w sumie pożegnać. No, miałaś go pożegnać, no halo. I weź idź do spania, bo jesteś zmęczona. Trochę sobie tam poflirtowali, po coś tam porobili, ale może już sobie iść, typek. A ty miałeś grać w gry, czemu nie grasz w gry, halo? O, Celestyna ma godzinę do przyjazdu samochodu, ale chyba w końcu ją, no, mniej więcej przypilnowałam i pójdzie wyspana do roboty. Artemia, ty potrzebujesz kreatywności, widzę, do pracy, do awansu. No to czas najwyższy coś pomalować w takim razie. Lubomir bierze sobie śniadanko właśnie, bo zaraz dzieciaki jadą do szkoły. O proszę, Stefcia sobie właśnie przed chwilą ogarnęła złotą rangę garncarza, także fajnie, że w końcu ci się udało ogarnąć to na maksa i teraz byś chciała po prostu 2,5 tysiąca zarobić, no czemu nie? A Celestyna, widzę, wróciła śmierdząca z pracy, a Artemia znowu się spóźniła do pracy, no tak, no. Kazałam jej malować, nie zauważyłam, że ma na rano do pracy, więc tak trochę kiepską, więc Artemia w zasadzie, jeśli jeszcze raz się spóźni, to wyleci, także no trzeba by przypilnować, żeby przypadkiem nie wyleciała z tej roboty. Po prostu oni wszyscy chodzą na różne godziny i ciężko jest przypilnować wszystkich, nie? Okej, Lubomir dostaje wyższe oceny, czyli chyba nawet jakby nie odrobił tej pracy domowej, którą miał, to może by został na 4+ plus, ale no niech raz w życiu, no chociaż nie jest chyba jego pierwsza piątka plus, chyba już kiedyś miał piątkę plus, ale niech się cieszy dobrą oceną. Uuu, i Filip dostaje wyższe oceny, no fajnie. A Artemia przyprowadziła jakiegoś kolegę, o i Filip też przyprowadził, Desiderię przyprowadził, ja, ale fajnie. Swoją bardzo daleką kuzynkę, można tak powiedzieć. W sumie to Artemia przyprowadziła jakiegoś pana. Ciekawe, czy on jej się podoba jakoś, chociaż ma siwe włosy, to może bardziej Bogusz byłby nim zainteresowany, ale z tego co widziałam, to ten pan Artemią się nie bardzo interesuje i ona też na niego ma takie, no mech, mocno mech w sumie. Niech Bogusz tutaj sobie sprawdzi, czy ten pan ci się podoba, czy ci się nie podoba. O, mówisz, że jest coś tam. No to weź tam spróbuj do niego. Okej, tam widziałam, że poszły flirty. No to dobra, może dowcip, może podziwiaj, nie wiem, może sobie pogadajcie o hobby. Spróbuj tam jeszcze raz go ten zagwizdać. Widzę, że na randkę chciałbyś się z nim umówić, że masz taki projekt, no to spróbuj. Chociaż tu pokazuje, że no niby nie mają chemii, ale no jednak coś tam między nimi jest. Oho, ale chyba pan się nie chce zgodzić na randkę. To weź go pożegnaj. I idź sobie graj w komputer po prostu, Bogusz, najlepiej. Bo ty, Lubomir, chciałbyś zdobyć 3 najlepszych przyjaciół, tak? Czy tam 3 przyjaciół, czy najlepszych? Czy ty kogoś... Aha, tak, bo on chyba się jeszcze z Tobiaszem się chyba przyjaźnił, ale to Tobiaszowi się wzięło i umarło. No ale to możesz przedzwonić do swojego taty, bo w sumie dawno z nim nie rozmawiałeś, a wydaje mi się, że Lubomir raczej by chciał podtrzymywać te kontakty.
Oj, spełniło ci się to? Czyli ci przyjaciele liczą się nawet jeśli umrą, nie? Czyli on ma tam cały czas pewnie zakodowane, że już miał dwóch i teraz zdobył trzeciego, nie? No okej. No, Celestynka powinna chyba dzisiaj dostać awans, coś mi się wydaje. Umiejętności wbite. Tutaj ocena pracy też jej powinna podskoczyć dosyć wysoko teraz. Czuję się też całkiem spoko, więc w sumie przydałoby się, żeby dostała w końcu ten awans. No, widzę, że młody chciałby odrobić sobie lekcję, no to proszę cię uprzejmie, odrabiaj sobie lekcję. No, dużo ci tam jeszcze młody zostało, ale chyba, chyba kończysz, bo właśnie autobus przyjechał, także siosio do szkoły, tylko trochę zabawa mu pewnie siądzie. To wrócisz, to poglądasz sobie telewizję i widzę, że mocno byś chciał kociaka, szczeniaka, tutaj samego kociaka, no możemy o tym pomyśleć. Czy ktoś jeszcze chciałby zwierzaka, czy tylko młodzieniec? Chyba tylko młodzieniec by chciał. Artemia za to by chciała pójść na randkę. Zaraz, czy ty dzisiaj nie pracujesz? Masz aż 3 dni wolnego, dobra, to możesz się skupić na zdobywaniu tej swojej kreatywności. Stefcia, ty chyba... A, ty pracujesz, ale tak bardziej na popołudnie dzisiaj, no dobra, dobra. To możesz sobie troszeczkę tutaj tych porobić różnych rzeczy. O, no i proszę, Celestynka wraca i wraca z awansikiem. No to fajnie. Widzę, że już coraz to lepsza sumka nam się tutaj zbiera. I też widzę, że Celestyna bardzo by pragnęła na Daleki Wschód. No tak. Więc może za parę odcinków byśmy się wybrali na jakieś wakacje w sumie. Dawno nie byliśmy. No, Filip wraca ze szkoły i radzi sobie doskonale, więc pewnie dostał szóstkę, tak, bo mu się nawet pragnienie spełniło. No to fajnie. Jak tam, Artemia, masz tą kreatywność, którą miałaś mieć, także możesz w sumie sobie odpoczywać. Chyba że kogoś może na randkę weźmiemy, możemy w sumie spróbować. Oj, tak kusi mnie cały czas ten strażak, żeby ona tak z nim tutaj coś może bardziej, niż tylko takie same flirty i pocałunki w łazience. Ohoho, miłość poszła, no to może tak do łóżeczka, nie? Tak ten, coś. Zwykłe barabara poproszę. A tak w sumie to ja przecież tego strażaka zaprosiłam, żeby ona z nim poszła na randkę, nie? A zapomniało mi się o tym. No to żeby tak dopiąć formalności, tak trochę po fakcie już, ale no umówisz się tutaj z Artemią? No, rozmawiać pewnie i tam by chciał pewnie jakieś łaskotki i różne takie rzeczy, albo bitwy na poduszki, dowcipy, nie wiem, jakieś podziwiania, jakieś może ściski, uściski i także tam sobie róbcie coś tam. Właśnie, Lubomir, może ty byś zaprosił tu swoją Helenkę? Tą jedyną nastolatkę, którą chyba znasz. Może byś tam z nią ogarnął ten pierwszy pocałunek, chociaż ty tak nie za bardzo się do tego rwiesz. Dobra, mamy świetną randkę tutaj z panem strażakiem, to weź pożegnaj. Tak w sumie to Bogusz dawno chyba nie wychodził nigdzie na randkę, ale on jak na razie widzę, że nie bardzo się do tego rwie, w sensie nie ma takich pragnień, więc na razie go nie wyrywam. Niech się skupia tutaj na zdobywaniu logiki do pracy. Czy ty przytyłeś właśnie, tak, Bogusz? Ja wiem, że przed chwilą jadłeś i sernik i ci sałatkę dałam, no ale byłeś głodny, więc w sumie przyznam szczerze, że z takim brzuszkiem <laughs> wyglądasz nawet całkiem okej. Zobaczymy, czy będę go odchudzać w sumie. Jesteś, no raczej jest aktywny w sumie, więc mógłby chcieć. Ale jest też w sumie niechlujny, więc też to takie niechlujność mi pasuje do tego, że nie za bardzo zwraca uwagę na to, jak wygląda, nie? Widzę, że Alojzy ponownie chciałby dostać najwyższą ocenę w szkole. No, ale jak nie odrobisz pracy domowej, to nie wiem, czy ci to wyjdzie. Właśnie. <laughs> Przypomniało mi się, że przecież wieczorem zaprosiłam tą Helenę i Lubomir jej nie powitał, więc <laughs> trochę słabo. No, trzeba będzie to nadrobić dzisiaj. Tak teraz patrzę, że w sumie Celestynie fajnie w tych włosach. Nawet całkiem spoko wygląda i się zastanawiam, czy może bym jej nie zmieniła wyglądu, może bym jej tych włosów nie rozpuściła, bo tak chodzi, chodzi w tym kucyku, no może jakaś zmiana, bo do Artemii mi pasuje taka fryzurka z grzywką. Widzę, że <laughs> Artemia znowu chce iść na randkę. No kobieto, ty po prostu nie masz, nigdy nie masz dość. Dobra, to może teraz statkiem pójdziesz z nim, też tam chyba zaraz byłaś na tej randce, to czemu nie? No Artemia, czy ciebie pogrzało? Naprawdę. To jakiś kryzys wieku średniego chyba jej uderzył do głowy. Lubomir przeprowadził jakąś Teodozję ze szkoły, okej. Ciekawe, czy mu się podoba. Mógłbyś w sumie jej się przyjrzeć. Nie zaszkodzi. A Artemia mogłaby tego pana już pożegnać. Naprawdę dziękujemy. Ale widzę, że chyba nie podoba ci się, tak? No ale ty tam masz z tymi przyjaciółmi, nie? Więc mógłbyś się z nią na przykład zaprzyjaźnić po prostu. Tylko że aktualnie idziesz do pracy, więc może zrobisz to po pracy, o ile nie zapomnę. Artemia w sumie nie ma co robić, to może weź pograj sobie w szachy, może tam trochę sobie logiki zdobądź pod awanse przyszłe czy coś. Bo Artemia miała oto chyba fryzurę w pracy, więc jest też taka wersja bez tych jakby liści. Się tak właśnie zastanawiam, czy jej to dać, bo tam przymierzyłam parę fryzur takich z custom content, ale w tej całkiem spoko wygląda nawet. Nie no, ale w sumie mogłabym mieć taką fryzurę. Czemu nie? Tak jakoś bardziej chyba na swój wiek by wyglądała, mi się wydaje, niż w takim tym swoim kucyku. I też tak w sumie może byście dziewczyny sobie tu siadły, bo dawno was w sumie nie porównywałam tak do siebie, więc chodźcie. Tylko Artemia, ja cię proszę, może bym cię tak przebrała w codzienny, bo tak łazisz cały czas albo w swoim szlafroczku, albo w swojej koszuli nocnej, tylko no oczywiście musicie rozmawiać, no bo jakby to nie było, nie? No Artemia, no nie idziesz jeść, nie jesteś głodna. Dobra, w końcu siadły tak, że nie gadają ani nic i się patrzą w miarę prosto. Są naprawdę bardzo podobne, ale jednak te noski troszkę się różnią, usta się różnią.
Co do oczu, to wydaje mi się, że mają takie same. Brwi też, kształt brwi mają chyba inny ustawiony. No ale tak z reguły to poza tym, że Artemia ma właśnie trochę większy nosek i większe usta, to są naprawdę bardzo podobne dziewczyny. Już możecie iść coś robić, naprawdę już. O, Artemia pierwsza polazła. Do jedzenia, do jedzenia, no. Dobra, teraz widzę, że Celestyna to masz 4 dni wolnego będzie miała, więc spokojnie sobie sprzątanie i technikę ogarnie. Tak się właśnie zastanawiam, czy ja będę wysyłać Lubomira na studia, no bo jeśli bym miała go wysłać, no to tak trzeba by go wysłać, jak będzie miał ten ostatni dzień. Ale tak się zastanawiam, czy jemu jest to potrzebne do szczęścia. No nie ma jakiejś tam kariery, znaczy w sensie no ma to prawo wcielone, ale ja nawet nie wiem, czy on za dorosłego będzie pracował w tej karierze. No ewentualnie mógłby pójść na studia tylko po to, żeby poznawać ludzi i zdobywać te przyjaźnie. No, czemu nie? Więc wydaje mi się, że chyba Lubomir sobie studia odpuści. I tak swoją drogą to Alojzy za 2 dni stanie się tym <laughs> nastolatkiem. Naprawdę szybko to minęło. Właśnie, może bym ci się przyjrzała tutaj? Co ty tutaj? Schludny, nieśmiały, aktywny, lekkoduch i zrzędliwy. Oj, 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 ale zrzędliwy. No ale w sumie, czy mi się wydaje, czy ty masz osobowość praktycznie po Celestynie. Tylko tyle, że ma jeden punkt schludności więcej, więc no zdecydowanie powinno tutaj wejść bogactwo w takim razie. Nie, Celestyna ma jeden punkt schludności więcej, no tak, faktycznie. A tak to mają takie same osobowości. A w sumie jak to jest z Artemią i z Lubomirem? Nie, tutaj się bardziej ta osobowość jednak wymieszała. Być może Celestyna i ten cały Alojzy mieli bardzo podobne te aspiracje i dlatego tutaj też te Alojzy, Filip Alojzy ma tak bardzo mocno podobną do Celestyny osobowość. Też może to być taka kwestia. No więc ty młody pójdziesz w bogactwo, zdecydowanie w bogactwo. Dobra, Lubomir, weź pogadaj trochę z tą swoją koleżanką, bo tam przez chwilę miałeś takie pragnienie, że chciałbyś się z nią zaprzyjaźnić. Także no nie flirty, tylko tak po prostu z nią sobie tam pogadaj czy cokolwiek. A tak w sumie to bliźniaczki za ile? Za 5 dni staną się tymi emerytkami, o kurczę. Ale ten czas szybko poleciał, co nie? Strzelił, nawet nie wiem kiedy tak wystrzelił. O, i koleżanka sobie Lubomira poszła, no fajnie. A zaprzyjaźniłeś się z nią chociaż, czy tak nie bardzo? Nie, no zaprzyjaźnił się w sumie. Tu zna jeszcze też jakąś Ninę. To jest... On ją chyba na czatach poznał i kiedyś z nią rozmawiał. Ciekawe, czy ona by ci się podobała, bo to jest studentka z tego, co widzę. W sumie gdyby mu się ta studentka podobała, to może by jednak poszedł na studia? Podoba ci się? Nie, no tak nie bardzo, bo ty chyba rudych nie lubisz, co? W ogóle co ty lubisz? Aha. <laughs> Trzeba by ją w bieliznę przebrać. <laughs> Dobra, w sumie może zapytaj, jakie masz umiejętności, bo czy masz jakieś umiejętności?
Sprzątanie techniki, nie no, z techniką to coś, co sobie nieźle radzi, więc powinna go tutaj jakoś tak ten... Bardziej mi pasuje, żeby on może z taką starszą panią, ten, w sensie, że poznał ją na czatach i zaiskrzyło, bardziej niż z tą Heleną. Także zobaczymy, co będzie po flircie. Okej, on się zauroczył, a ona też i chyba idzie, tak? No, siema, siema. No to przemyślę w sumie to. Lubomir mógłby być z... Tylko jeśli on miałby być z nią, no to zakładając, że ona jest na studiach, kiedy on jest nastolatkiem, to trzeba by tak zrobić między nimi 3 lata różnicy może. No i chyba Lubomir pójdzie na te studia i tak by się przydało, żeby ta jego laska też skończyła. A więc musiałabym ją jakoś spróbować tak zrobić, żeby ona była, nie wiem, na przykład na czwartym roku, jak on będzie na pierwszym, czy coś takiego. Albo po prostu poczekać, aż Lubomir sam skończy studia i dopiero wtedy nią tak jakby skończyć te studia, w sensie, że ją wprowadzić tutaj i tam poustawiać wszystko. Może tak nawet będzie mi łatwiej. Kurczę, Bogusz strasznie się czuje tutaj z tym swoim samopoczuciem. Dmuchawka, elektroniczne urządzenie i wieża. To z tej kategorii to by mógł być nawet taki samochodzik, tak? I to by cię, no, to by cię zadowoliło. Także możesz sobie to schować tutaj, bo inaczej będziesz cały czas próbować tym jeździć. W piżamkę weź się przebierz, to też trochę ci się samopoczucie poprawi i idź grać dalej. Stefcia, czy ty naprawdę... Ja nie wiem czemu, ale oni, jeśli mają się kłaść gdzieś spać, to zawsze kładą się do tego łóżka Artemii. Sami, z siebie, tak jakby. Wiecznie to jest łóżko Artemii. No, chyba że było właśnie zajęte i Artemia poszła spać do Bogusza. Młody, ale jakbyś chciał dostać najwyższą ocenę w szkole, no to musiałbyś lekcję odrobić, a że ty nie chcesz sam z siebie odrabiać lekcji, no to trudno, no. Idź sobie połowić ryby, może ci się wtedy wylosuje, że chciałbyś odrobić te lekcje jednak. Nie, chciałby złapać sandacza. No to łap sobie sandacza. Dobra, chłopaki, jazda do szkoły. Lubomir dostaje niższe oceny. To co, ty dostałeś trójkę, czwórkę czy... A, czwórkę plus. Przydałoby się podrabiać te lekcje, bo zaraz jak pójdziesz jeszcze do szkoły jeszcze raz, to pewnie dostaniesz trójkę. A jak chce pójść na studia, to mógłby mieć w sumie dobrą ocenę. Tylko że on zaraz jedzie do roboty, więc odpuścisz sobie dzisiaj pracę, co? Nie masz ochoty iść. Jeszcze też musisz ogarnąć to ze swoją tą panią, ona była Nina chyba, tak? Nina, no właśnie. Dobra, idź Lubomir odrabiać te wszystkie lekcje, a jak skończysz z lekcjami, to zaprosisz sobie tą swoją Ninę. O, i widzę, że młody ma pragnienie, że chciałby, żeby ktoś mu pomógł przy odrabianiu lekcji. No dobra, no to w takim razie Celestyna jak się ogarnie, to nie będzie się uczyć, tylko będzie pomagać młodemu, swojemu dzieciakowi, nie? No dobra, i sobie odrabiajcie lekcje.
Artemia, ty za bardzo nie masz co robić, nie? Ale w sumie nie wiem, co mogłabyś robić. Wszystko do pracy masz powbijane, masz wolny ostatni dzień, więc no po prostu jak chcesz sobie pisać w tym pamiętniku, to sobie pisz, no. Bogusz już chyba prawie zdobywa ostatni punkt i widzę, że chciałby na randkę pójść. No to w takim razie jak zdobędziesz punkcik, jak się ogarniesz, to kogoś sobie... Aha, już, no tak, no bo grasz na komputerze. Tylko zastanawiam się, z kim on mógłby pójść na tą randkę. Czy z kimś z kuli nowym może? Chociaż nie wiem, czy ktoś nowy się trafi. Widzę, że o, Alojzy ma już jutro urodziny. No, Lubomir za 2 dni. No spróbujemy kogoś z kuli. Jak nie za bardzo będzie w tej kuli, to w takim razie wezmę kogoś. Tu jest jakiś pan. Okej, jakiś nowy. Czy tutaj te lekcje zostały odrobione? Halo? Chyba zostały odrobione, tak. Zostały odrobione, bo był czerwony zeszyt, a teraz jest żółty. Dobra, trochę tam chyba relacje sobie zrobiliście, no trochę tak, ale tak... To tak zasygnalizował jakby mech, ale jednak dwie, także będzie chętny na te flirty? Będzie chyba chętny na flirty, okej, dobra. Ale najbardziej nas interesuje, czy będziesz chętny się z nami umówić, nie? Będzie chętny. Celestynka już wszystko ma wbite do pracy, więc możesz zjeść i w sumie nie wiem, może sobie trochę porzucasz tutaj do kosza. A Stefcia wróciła z pracy i jest w sumie trochę nie w sosie. Mogłabyś tam do kogoś zadzwonić, nie wiem, to sobie przedzwonisz i potem pewnie pójdzie do spania. A my tutaj lecimy jeszcze do Bogusza. Czy ten pan coś by chciał? Chciałby z tobą porozmawiać i bitwa na poduszki. No to nie łaskotki, chciałam bitwę na poduszki zrobić. No i w sumie nawet trochę mu się ten wskaźnik tutaj podniósł, także możesz pożegnać, naprawdę dziękuję. A to Stefcia sobie do kogoś dzwoni, to niech sobie Stefcia dzwoni. No i proszę cię, o, mamy zepsuty komputer. No teoretycznie masz na maksa, no chociaż ten komputer już był tyle razy chociaż ja go chyba ostatnio wymieniałam, coś mi się wydaje, no ale dobra. Póki jeszcze mamy fundusze, to możemy sobie kupić nowy. Ty i tak dużo z niego korzystasz, więc możliwe, że się przegrzał po prostu <laughs> od tego twojego grania. Kurczę, Lubomirowi tyle się zeszło na tych lekcjach, że on chyba nie zdąży zadzwonić do tej swojej dziewczyny, w sensie, no weź dzwoń teraz na szybko, bo te lekcje najwyżej rano odrobisz, bo i tak musisz jeszcze o siebie troszeczkę zadbać, także szybkie spotkanko w przerwie. Ona opowiada, że chyba dzisiaj dobry obiad miała czy coś, nie wiem. Zachęca go do tego, żeby poszedł na studia, że słuchaj stary, takie dobre jedzenie tam dają, naprawdę palce lizać. Może jeszcze ją obejmie romantycznie w sumie? No i co? No i lecimy z pocałunkiem, nie? Już się przez chwilę przestraszyłam, że ona mu odmówi, nie? Bo tak jakoś niepewnie wyglądała. A tak swoją drogą, jaką ty masz buziulkę? Taką fajną nawet. Brązowe oczka, rude włoski.
No w sumie chyba nawet ładne dzieci by z nich wyszły, nie? Dajesz Bogusz, dajesz Bogusz, widzę, już ci niewiele brakuje, zaraz zdobędziesz ten punkt, jedziesz, jedziesz, jest! Udało się, fajnie. Także Bogusz jest już gotowy, żeby pójść sobie do pracy akurat i zdobyć awans, coś mi się wydaje. Okej, młody, ty odrobiłeś tam jedną pracę domową, to sobie już daruj i chodź tutaj trochę pooglądaj tą szkatułkę ze skarbami, zanim ty pójdziesz do szkoły, bo kliknęłam mu dorośli, ale by było, jakbym nic nie miała w kolejce i odpauzowała. Ty też nie, Lubomir, no oglądajcie sobie tą szkatułkę, a potem sobie ładnie pójdziecie do szkółki, dobrze? Chociaż w sumie nie wiem, po co im naprawiam tą zabawę, bo pójdą do szkoły i tak im ta zabawa zleci, więc co za różnica. Uuu, widzę, że Boguś chciałby na randkę. Mhm. To nie wiem, zaproś kogoś na randkę. Ten, kto będzie miał tutaj z nim najwięcej chemii. Pan Ernest. Dobra. Dobra, przyszedł twój gościu, to weź mu tam dowcip, weź go pocałuj, nie wiem, może porozmawiajcie sobie, co ty byś chciał. Gramy, wolny taniec, okej. No to łaskotki i też ten wolny taniec, jak chcecie, macie, to proszę bardzo. A, przez chwilę miałam takie, dlaczego Bogusz miałby się zakochać w tym typie, skoro on się już w nim zakochał, ale przypomniało mi się, że on się zakochiwał ostatnio w Borysie, a nie w Erneście. No cóż, swoją drogą Celestyna nie ma co robić, ma wolne, więc mogłaby się nauczyć fizjologii. Czemu nie? Skoro jest taka wysportowana i ogólnie, to mogłaby umieć tę umiejętność. A Artemia chyba zaraz do roboty jedzie? A bo... <gasps> Artemia powinna już być w pracy. Zastanawiam się, czy jeśli teraz pójdzie, to czy ją zwolnią za trzecie spóźnienie. Teoretycznie ma urlop, więc jakby nie poszła, to by się nic nie stało. Nie, dla bezpieczeństwa jej nie poślę, bo coś czuję, że to mogłoby się skończyć zwolnieniem, a potem weź szukaj dla niej tej roboty jeszcze raz. Łe, ona jest tu szczęśliwa na maksa, dobra, dajesz, go do pracy. Jak cię zwolnią, to przynajmniej będziesz miała pretekst, żeby chodzić do restauracji. Ona jeszcze dobrze nie zdążyła dotrzeć do tej pracy, a już ją odwożą. No i bez pracy, no niestety. Ale jesteś jakoś, no jest trochę przybita. Smuteczki. Artemia teraz wygląda, jakby mówiła sama do siebie, a mogłam zostać w tym domu, a mogłam nie pójść, to musiała mnie wysłać, nie? Oj, kurczę. Chciałbyś się tutaj z tym, z gościem Ernestem zaręczyć? Mhm. Fascynujące, Bogusz, fascynujące, Bogusz. Ale widzę, że już mu się przerolowały te pragnienia i już w sumie ma to gdzieś. No tak, ty... Nie, czy ty miałeś chyba już swoje? Tylko nie z nim, tylko z kimś innym? A nie miałeś. Faktycznie, kurczę. No to jedziecie. Ciekawe, czy jakbym zrobiła to przytulej, to czy to by się spełniło, że Barbara? No bo oni teoretycznie to jest taka sama animacja. No dobra, spróbujcie.
Ale nie, nie spełniło im się, także barabara po prostu. No to chyba pora zakończyć randkę, coś mi się wydaje, już wystarczy. A dzieciak to zaraz będzie miał urodziny. Ej, kurde, dzieciak. Ale ty szybko dorosłeś. W sumie też jak gdyby w tym odcinku dosyć długo gram, jak w sensie nie tyle co zazwyczaj, bo jakoś miałam wrażenie, że po prostu strasznie szybko to idzie. Dlatego dodałam sobie kilka dodatkowych dni. Celestyna, czy ty się w końcu nauczyłaś? Czemu się nie nauczyłaś? Przecież ja ci to kazałam. Albo może ona nie mogła dojść do tej półki, ta ona chyba nawet tego nie zaczęła. No trudno. I chyba będą urodziny, coś mi się wydaje. A może nie? Tak, będą, dobra. Zawsze jest ten momencik niepewności, czy to na pewno teraz, czy nie. No i okej, będziesz miał tutaj pogoń za bogactwem i bielizna cię kręci, charyzmatyczny i wytrwały pracownik cię odrzuca. Ciekawe sobie wybrałeś tutaj. Czy masz już cel, czy to jeszcze za wcześnie? Okej. Ale chciałbyś kupić telefon komórkowy. Dobra, to zaraz pojedziemy tam i kupimy, i też kupimy ci ciuchy. No i wydaje mi się, że on dosyć mocno przypomina jednak swojego ojca. W sensie coś tam chyba, nie wiem czy te oczy, kształt oczu jest chyba po Celestynie. Chociaż nie wiem, jak te usta w sumie przydałoby się tego Alojzego zaprosić, tak na dobrą sprawę. Ustawiłam ich najbliżej siebie jak się dało i widzę, że no usta bym powiedziała, że są po Celestynie. Chociaż nie wiem, czy ten młody się nie uśmiecha przypadkiem, ale chyba nie. Chyba tak po prostu ma. Nos na pewno ma po swoim tatusiu, tak? Kształt oczu jednak też ma po ojcu, ale brwi tutaj chyba ma po Celestynie, mi się wydaje. Dopóki nie przyjrzałam się tak dokładnie, to uważałam, że no tutaj Filip Alojzy jest dokładną kopią Alojzego, ale teraz widzę, że no jednak też policzki chyba i tutaj ta żuchwa jest trochę inna, chociaż to też jest fakt, że to są jednak dwie grupy wiekowe, więc to może się trochę zmienić. No ale mimo wszystko się uspokoiłam i tutaj no nie mam takiego wrażenia już, że jest aż taką totalną kopią, tylko no jest bardzo mocno do niego podobny, tak? Ale po Celestynie coś tam na pewno też wziął. Także okej, fajnie, dobra, przyjrzałam się, dziękuję bardzo. Więc w sumie młody, bierz samochód i jedziemy kupić ci i telefon, i kupić tego, no, jak to się nazywa, ciuchy. Dobra, pierwsze co, to idź sobie kupić telefon młody, potem idź sobie kupić ubranie codzienne i może jeszcze kogoś poznasz, jakichś nastolatków tutaj. Ale widzę, że Alojzy musi mieć oko na swojego syna, bo poszedł za nim do sklepu. Dobra, ubranie codzienne kupione. A czy masz już tutaj... Masz. Mhm. 5 maksymalnie rozwiniętych przedsiębiorstw. No teoretycznie mamy trochę tych biznesów. Mamy sklep sportowy, mamy restaurację, mamy klub. To tylko te 3 mamy, czy coś jeszcze mamy? Mieliśmy chyba kiedyś też, był biznes Marcela, w sensie on miał mieć tam galerię sztuki czy coś takiego, ale ja to chyba sprzedałam ostatecznie. No ale mamy chociaż 3, więc... No chociaż one też są na jakichś tam poziomach, więc nie wiem, czy to będzie tak prosto zmienić, ale no przynajmniej widzę, że tutaj, znaczy i tak myślałam o tym, żeby może Alojzy przejął sobie ten cały sklep sportowy, no bo on też tam wobec tego sportu ma to swoje hobby, więc mógłby tutaj to prowadzić. A teraz jeszcze bardziej mi pasuje, żeby to on miał ogólnie wszystkie te biznesy na własność, jak gdyby. O, widzę, że Artemia chciałaby wyjechać na wakacje, dobra, zaznaczyć to. A Bogusz chciałby mieć pierwszych 10 randek. No, zobaczymy, czy uda się to tutaj ten ogarnąć i kiedyś może jakoś, nie wiem. Dobra, widzę, że Celestyna się nauczyła tej całej fizjologii, także świetnie, że się udało jej to ogarnąć. Ejku, ale Alojzy zabalował tam na tej parceli publicznej do 3:00 nad ranem tam <laughs> chyba był, więc no nieźle. Dopiero co stał się nastolatkiem, już takie rzeczy. Oj, widzę, że u dziewczyn pokój się trochę zepsuł. Jak ja uwielbiam, jak jeden sim korzysta z prysznica, a drugi w tym czasie spuści mu wodę i ten korzystając ze prysznica wychodzi i krzyczy. <laughs> Tak teraz sobie patrzę na Artemię i widzę, że ona chyba wcale nie ma makijażu za bardzo. I chyba mam ochotę to zmienić. Okej, teraz ma więcej makijażu. I taką oto sprzątającą Celestyną pożegnam się z wami w tym odcinku. Z reguły jeszcze przetwarzam to, kto ma zostać dziedzicem, ale już w następnym odcinku na początku wam to ogłoszę. Tak samo jak też ogłoszę to, czy Lubomir poszedł na studia, czy nie poszedł, bo w tym momencie nie wiem. I wydaje mi się, że nawet jeśli bym go wysłała, to chyba wolałabym te całe jego studia przegrać po prostu sama, bo tam nie będzie nic ciekawego. On będzie chodził na wykłady, uczył się umiejętności, no tylko tyle, że może coś by się do przodu posunęło z tym jego romansem, znaczy w sumie związkiem z tą całą Niną, ale to niekoniecznie, bo to tutaj studia liczę jako taki czas, gdzie i tak nie gram w tej głównej rodzinie, z której pochodzi student, także no w sumie po co? Dlaczego? Także w następnym odcinku na początku powiem wam, kto tu w końcu zostaje tym dziedzicem, bo po prostu tą decyzję trzeba podjąć. Ewentualnie mogłabym czekać jeszcze do kolejnego pokolenia, ale już nie, ja już chcę podjąć tą decyzję, także no zobaczymy. W następnym <laughs> odcinku to się okaże, także pewnie jesteście mocno ciekawi. Z reguły zapraszam was na Discorda, link w opisie. Też w opisie macie link do zewnętrznego drzewa genealogicznego naszego rodowodu, więc też możecie sobie tam obczaić co, jak i ogólnie. Przez chwilę wydawało mi się, że Celestyna miała szare oczy, ale ona przecież ma jasno-niebieskie. Dobra, kończę ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia, do usłyszenia następnych. Cześć!